Cześć, witam poszukiwacze. W tym materiale pomogę Wam znaleźć pięciu poległych podróżników w celu odblokowania osiągnięcia Strażniczka.
Another fallen.
Pierwszy z nich jest niemożliwy do pominięcia ze względu na rozwój fabuły. Znajdziemy go podczas uruchamiania zasilania tramwaju na stacji A. Po przywróceniu zasilania kierujemy się do tramwaju i po krótkiej cutscence możemy wydobyć z niego pierwszą esencję Lidii Marzec. Drugi poległy znajduje się w domu rzeźbiarza, który znajdziemy na drodze do szpitala Odrodzenia. Na początku musimy udać się na piętro i podnieść klucz. Z nim udajemy się do piwnicy i w niej znajdziemy podróżnika z esencją Antoniego Surmy. Droga do trzeciego podróżnika jest dość długa. Zacznijmy od posterunku przy rozdzielni i pasażu handlowym. Musimy dostać się do pomieszczenia, w którym widzimy kota. Udajemy się w stronę pasażu handlowego, mijamy sklep z artykułami papierniczymi, aż dojdziemy do bramy rozdzielni. Na jej przeciwko znajdziemy zamknięte łańcuchem drzwi. Przecinamy go i udajemy się w głąb pasażu, gdzie czeka nas walka z mocniejszym przeciwnikiem. Gdy dotrzemy do pomieszczenia z telewizorami, uruchamiamy panel elektryczny, który otworzy nam drzwi do kiosku. Wewnątrz sklepu znajduje się wyłom, przez który musimy się przecisnąć, a następnie pogłaskać kota, który upuści nam klucz do sklepu z zabawkami. Sklep znajduje się nieopodal posterunku przy placu z choinką. Wewnątrz niego znajdziemy trzecią esencję Marcela Marzec. Dodatkowo tutaj możemy znaleźć nową broń, ale o tym w innym materiale. Czwarty poległy jest łatwy do odnalezienia, ponieważ praktycznie zaprowadzi nas do niego fabuła. Podczas zbierania relikwii w opactwie znajdziemy pomieszczenie z posągiem trzymającym miecz. My natomiast musimy udać się do pokoju naprzeciwko, a w nim znajdziemy kolejnego podróżnika, który ma w sobie esencję Krzysztofa Marzec. Dodatkowo, kiedy uda nam się zebrać razem trzy esencje rodziny Marzec, dostaniemy za to osiągnięcie razem.
Ostatni podróżnik znajduje się w jednej z cel w posterunku milicji obok terminala. Po otwarciu cel musimy odczekać, aż ukończy się sekwencja widoku nadbiegających potworów, po czym wychodzimy ze stróżówki i udajemy się w prawo do celi. W niej na lewej pryczy leży ostatni piąty podróżnik, w którym znajduje się esencja nieznanej osoby. Natomiast gdy zwrócimy uwagę na zdjęcie przy esencji, można by spekulować na temat easter egga. Mianowicie zdjęcie wygląda jak motyw z gry Observer, której twórcami są nie kto inny jak deweloperzy z Bloober Team. Jednak to jest tylko i wyłącznie moje subiektywne spostrzeżenie. Jeśli uważacie podobnie lub inaczej, to dajcie znać w komentarzach, a ja dziękuję Wam za uwagę i mam nadzieję, że pomogłem w zdobyciu osiągnięcia. Trzymajcie się, cześć!